A ze mną jest już mój gość, Michał. E, Witam Cię, Michale.
Witam.
E, Michał, czemu masz takie podkrążone oczy? Jakiś taki niewyspany jesteś?
Trochę za mało snu, za dużo pracy, wypełnianie papierów całą nocą. To trochę jednak męczy.
No właśnie, Michał jest jednym z organizatorów Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy u nas w naszym mieście w Białymstoku. W zeszłym roku nie było Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w naszym mieście. W tym roku udało Wam się zorganizować wraz z Nokautem, z tego co wiem. Możesz o tym trochę opowiedzieć, jak tego dokonaliście?
Tak, Nokaut powstał jakieś pół roku temu. Postanowiliśmy zająć się budzeniem tego miasta, gdyż jest to nasze główne hasło. I postanowiliśmy, że w tym roku jednak zorganizujemy, zorganizujemy jakąś większą imprezę. Co najbliższe było na planie WOSP, czyli spróbowaliśmy sił w tym, co mamy do dyspozycji.
A co to jest Nokaut?
Nokaut, czyli Niezależny Ośrodek Kultury w Białymstoku.
Kogo w tym roku obdarujecie pieniążkami? Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy kogo w tym roku obdaruje?
Tak jak rok temu akcja cała była przeznaczona na ratowanie życia i zdrowia ludzkiego. Jak pewnie wiemy, akcje z rozdawaniem apteczek naukowców, nauczycieli w szkołach, pierwszej pomocy. Na to samo zbieramy w tym roku.
Jakie atrakcje przygotowaliście białostoczanom? Wiem, że po nocach, dniach i nocach dzwoniłeś do różnych gwiazd muzycznych.
Tak, w tym roku jako gwiazda wystąpi zespół N R M, ponieważ chcieliśmy zorganizować pojednanie białorusko-polskie, gdyż to, to co się dzieje teraz, trochę nas odstrasza. Ale jeszcze wystąpią zespoły takie jak Milczenie Owiec, C L, zespół folkowy Samhain.
Słyszałam, że pieniążki będzie zbierał nawet sam prezydent miasta Białegostoku. Jak namówiłeś prezydenta?
Akurat to było trochę dziwne, ponieważ prezydent miasta rozpoczął współpracę z nami. Zaproponował to nam praktycznie na trzy tygodnie przed orkiestrą. Zgodziliśmy się od razu.
Ilu w tym roku wolontariuszy pojawi się na ulicach Białegostoku?
Dokładnie stu pięćdziesięciu.
No i na koniec, co chciałbyś powiedzieć białostoczanom? Jak zachęcić?
Przede wszystkim chciałbym zachęcić do licytacji przedmiotów, które wystawimy na serwisie Allegro oraz tego, żeby pokazać, że Białystok nie jest tak sennym miastem, żeby w jak największej ilości pokazać się przed sceną. Pokażmy miastu, że chcemy imprez, że potrafimy, że chcemy.
Że potrafimy. czternastego stycznia, niedziela, godzina dwunasta,
Niedziela. Do późnych godzin wieczornych.
na Placu Uniwersyteckim.
Tak.
Zapraszamy gorąco. Moim gościem był Michał, jeden z organizatorów Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w Białymstoku. A teraz nasz muzyczny gość.